Korzystając z chwili przerwy w pracy.
Ostatnią książkę ważę i się zbieram, tak?
Dobrze, którą wybrać torbę do pokazania? Chyba tą, bo ta książka to jest jedna z moich ukochanych książek z dzieciństwa i wygląda mi na pierwsze wydanie.
A może pani ten namiar dać?
Wydanie pierwsze.
Antykwariat księgarski, tam może zakładkę koleżanka da.
Już. Proszę, tu jest adres strony, można wszystkie książki obejrzeć.
O, dziękuję.
Aldona, ja porobiłam.
A poczekajcie, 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 bo ja tylko dokończę ten filmik.
I napisać o
Tak, takie książki.
To się jak znajdziemy, to zawiadomimy pana, że książka jest
W tym przypadku, w tym kartonie akurat więcej nowych, ale ojej, ale są też używane.
Już ważę dokładnie, ja
Przyjmujemy gości, nalewki.
No i w zakładce na przykład napisać,
Nie popieram, ale mówi się trudno, niektórzy popierają, więc mamy.
lotnictwie pokaże, że mamy.
O, tą autorkę też pamiętam. I z naszej oferty, i z moich lektur. <clears throat> Małżeństwo doskonałe to będzie 78 egzemplarz na naszej półce poradniki. Ale i temu mówimy tak. Mamy bardzo często dublety i te dublety są u nas na półce z przecenami za pół ceny dostępne. I 100 potraw z ziemniaków, proszę bardzo. O. I co jeszcze? I to jeszcze. I tom pierwszy. O, i coś pięknego. O. Na każdą książkę mówię o. <laughs> Mówi się trudno. O.